Wielu ludzi wierzy w Boga, ale Go nie kocha. A wielu ludzi nie wierzy w diabła, ale Go kocha. Wydaje się to sprzeczne, ale to rentgen duszy współczesnego świata. Wiara w Boga dziś nic nie kosztuje, wystarczy to powiedzieć. Ale kochanie Boga to naprawdę zmienia wszystko, bo kto Go kocha, ten stara się pełnić Jego wolę, bez względu na koszty. I właśnie tam wielu się gubi. Prawdziwa miłość do Boga to nie uczucie, ani piękne słowo, to odważna decyzja, by być Mu posłusznym, nawet gdy Go do końca nie rozumiemy. To życie tak, jak powiedziała Matka Boska w Kanie Galilejskiej. Zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. To jest miłość, która podoba się Bogu. Ta, która klęka, ta, która słucha. Ta, która wyrzeka się siebie, by powiedzieć: Panie, nie moja wola, lecz Twoja, niech się stanie. Zamiast tego miliony ludzi twierdzą, że nie wierzą w diabła, ale żyją według jego logiki. Nienawidzą, kłamią, celebrują niemoralność, szydzą z sakrum, kochają władzę, przyjemność, pieniądze i ciemność. Zaprzeczają diabłu, ale go naśladują. Zaprzeczają Bogu, ale używają Jego imienia, by się usprawiedliwić. Wiara w Boga bez posłuszeństwa Mu to życie tak, jakby Go nie było. A zaprzeczanie diabłu służąc Mu, to oddanie Mu tronu duszy. Nie wystarczy powiedzieć: wierzę w Boga. Prawdziwym sprawdzianem wiary jest kochanie Go czynami, posłuszeństwem, z pokorą, jak Maryja, jak święci, jak sam Jezus, który nauczył nas kochać Ojca, zawsze czyniąc Jego wolę. Żyjemy w kluczowych czasach, trudnych, ale wspaniałych, i z tego powodu wy, którzy twierdzicie, że wierzycie w Boga, zróbcie krok, by kochać Go z pasją, która prowadzi do zmiany waszego życia i życia tych wokół was. To zależy od was. To była Dzwonnica Vendée. Zostawcie nam lajka, subskrybujcie i udostępnijcie. Witajcie, ukochani wojownicy w Panu, i niech wam Bóg błogosławi.